Cześć, witajcie na Czysta Kultura, ja jestem Grzegorz. Witajcie po dłuższej przerwie, także takiej jak trzytygodniowej, to u nas jest naprawdę dość spory odstęp czasu, no ale wiecie, jakiś krótki urlop, potem zaczęło się euro, więc oglądaliśmy. No i gdzieś tego czasu zawsze, zawsze brakowało i odkładaliśmy kolejne materiały na półkę. Kilka jest już jakby w trakcie, w trakcie montażu, więc spokojnie. A dzisiaj chciałem z wami porozmawiać o tych teaserach, krótkich takich zwiastunach drugiego sezonu Wiedźmina. Miały być omówione trzy, no ale Netflix spóźnił się z Yennefer, więc będzie tylko Ciri i Geralt, a jeśli zajdzie taka potrzeba i ten trzeci zostanie wypuszczony w jakimś sensownym terminie, no to po prostu on wleci jako trzeci dodatkowy materiał, krótkie jakieś omówienie, e, więc wydaje mi się, że całkiem spoko. Także zapraszam Was i jeszcze raz, jesteście na Czysta Kultura. Na pierwszy ogień idzie oczywiście teaser Ciri, e, także jednej z tej powiedzmy trzech głównych bohaterek, trzech głównych bohaterów całej serii. I właściwie no mamy flashbacki, mamy jakieś migawki, mamy jakieś takie szybkie sceny, ale mniej więcej dostajemy taki ogląd tego, czego można się spodziewać w tym drugim sezonie. A więc Ciri po tym, jak spotkała w końcu Geralta i po sezonie, w którym ta ich podbudowa relacji była kiepska, albo bardzo kiepska, no to ruszają do Kaer Morhen, czyli tego siedliszcza, czyli tego zamku Wiedźminów, prawda? No i na tych zwiastunach, na tych teaserach to wszystko widać, w takich flashbackach, kiedy wchodzą na jakiś dziedziniec, e, Ciri jeszcze jest ubrana w jakąś tam suknię, powiedzmy. E, i to jest sam początek, więc możemy spodziewać się, że faktycznie Ciri i Geralt są w Kaer Morhen i że przez kilka początkowych odcinków drugiego sezonu będą tam pozostawać, jeśli nie przez dłuższy e, fragment. Także to jest jakby podstawowa kwestia. A druga rzecz, widzimy także, jak już w Kaer Morhen jesteśmy, widzimy całą zbrojownię Wiedźminów, pewna symbolika e, cechu wilka, widzimy miecze wiedźmińskie, widzimy także dość dziwny sztylet, którego jakby pochodzenie nie jest jeszcze do końca znane, ale to, że on się pojawił, to, że gdzieś tam namignął, wydaje mi się, będzie mieć jakieś konkretne znaczenie. Kolejne fragmenty pokazują równie ważne rzeczy, bo wiemy, że Ciri będzie w Kaer Morhen przechodziła szkolenie. Wiemy także, że Wiedźmini w pewnym momencie przestaną sobie z nią radzić, czyli po pierwsze Będzie miała wizję. Będzie miała wizję, które oni będą próbowali w jakiś sposób tłumić. No ale w końcu przestaną sobie jednak z Ciri radzić. Zresztą mamy na flashbackach właśnie taki obraz jakby z oczu Ciri nieco zblurowany, nieco zamglony. To może być zwiastun tego, że właśnie jakieś wizje będą pokazane. Mamy też ten moment, kiedy Ciri się szkoli. To jest moment, kiedy Wiedźmini nie mogą sobie poradzić, wzywają na pomoc zaprzyjaźnioną czarodziejkę, czyli Triss Merigold. No i na tej ścieżce zdrowia, gdzie Ciri biega tam dookoła jakby zamku, do tego dworzyszcza, ona spotyka po raz pierwszy właśnie, właśnie Triss. To jest taka scena, kiedy Ciri jest w trochę innym anturażu, nie jest w zamku, tylko jest gdzieś tam w jakimś innym terenie. Moim zdaniem to jest właśnie ten moment, kiedy ona biega, kiedy jest na tej ścieżce e, takiej przełajowej i spotyka Triss. To, co jeszcze rzuciło się w oczy, a z czego fani powinni być zadowoleni, bo Netflix w jakiś sposób ich posłuchał, to oczywiście ulepszone zbroje Nilfgaardu. Te z pierwszego sezonu faktycznie wyglądały nieszczególnie, w drugim one wyglądają już dużo bardziej profesjonalnie. Nowa osoba wzięła się e, za to wszystko i efekty od razu widać. Jest dużo, dużo lepiej, jeśli chodzi o Nilfgaard. E, całość tego teasera zwiastuje nam jeszcze, to oczywiście też jest przypuszczenie poparte wiedzą, bo kto czytał książki, kto czytał sagę, ten wie, jak to wszystko się może potoczyć, że Ciri, Geralt i Triss w końcu wyruszą <clears throat> z Kaer Morhen, e, spotkają kompanię krasnoludów, no i będą dalej podróżować. Zresztą e, ma to też swoje uzasadnienie w innej scenie. Scena ta pochodzi już z tego teasera dotyczącego Geralta, mianowicie chodzi o Finevet, czyli te kwiaty, które, elfickie kwiaty, które rosną wyłącznie w miejscach splamionych, gdzieś zbrukanych e, starszą krwią, czyli docelowo w Dol Blatana, czy na tym wzgórzu, gdzie, e, gdzie zabito Larę Dorren. E, no i tu mamy dwa miejsca. Wiemy, że podczas podróży Geralta i Ciri i Triss, no te kwiaty gdzieś tam się pojawiają, bez szczegółów, tu nie będziemy oczywiście e, wprowadzać spoilerów, ale te, te teasery widać, że się przeplatają, bo coś, czego powiedzmy w tym zwiastunie Ciri się nie dowiedzieliśmy, no tu u Geralta staje się już dość oczywiste. Jeśli zaś chodzi o naszego ulubionego Wiedźmina, to ten jego teaser wydaje się nieco pełniejszy, nieco więcej w nim już się zdradza, na przykład ten moment, oprócz oczywiście tego, co już wiedzieliśmy, że przechadza się z Ciri po dziedzińcu Kaer Morhen, to oprócz tego widzimy Geralta powiedzmy w takiej scenie bojowej z mieczem w ręku, kiedy przechadza się przez jakieś, jakieś korytarze, jakieś lochy, a następnie gdzieś tam po jakimś takim właśnie dziedzińcu opruszonym lekko śniegiem. Można się domyślać, że chodzi tu po prostu o jakąś randomową walkę z jakimś potworem, aczkolwiek nie wykluczałbym, że jest to powiedzmy scena, kiedy jest w dworzyszczu u Nivellena i tam dzieją się rzeczy. Na to też wskazuje na przykład jedna jedna rzecz, mianowicie jest taka scenka, jest taka migawka z cieniami dwóch osób, mężczyzny i kobiety na ścianie, ale cała otoczka takiego fajnego pałacyku, dość bogato zdobiona, no wskazywałaby na to, że to się może właśnie dziać podczas tej wizyty u Nivellena, którego zagra Kristofer Hivju, e, więc, e, czyli Tormund z Gry o Tron, więc tym bardziej warto, warto na to zwrócić uwagę. No i tam ten Nivellen, powiedzmy, snuł swoją opowieść Geraltowi. Moim zdaniem to może być właśnie ten fragment lub po prostu jakaś taka randomowa walka z potworem. Wydaje mi się, że tego też nie zabraknie, no bo to jest jakby też solą Wiedźmina, że on przyjmuje zlecenia. Plus wiecie, były wycieki ze skryptu pierwszego odcinka drugiego sezonu, no i wiemy, że on zacznie się właśnie od takiej sceny, e, sceny bojowej, kiedy Geralt z jakimś tam potworem e, się mierzy, więc to by się e, zgadzało. Co do innych migawek, co do innych flashbacków, mamy tam na przykład dłoń, która trzyma e, wiedźmiński medalion. Wydaje się, że to może być dłoń Ciri, która szkolenie na Wiedźmina przeszła i oczywiście te całe, te całe bojowe nauki e, przyswoiła, no ale formalnie jakby Wiedźminem e, być nie mogła. Mamy też stopę taką namydloną, gdzieś wyłaniającą się z kąpieli, no i tu oczywiście mamy trzy typy poza Ciri i poza Triss, która w Kaer Morhen będzie. To może być także Yennefer. Jak wiadomo, Wiedźmin, więc sceny z kąpieli być muszą, e, no bo jakżeby inaczej, prawda? W pierwszym sezonie mieliśmy też słynną scenę w Bali, mieliśmy też scenę właśnie podczas kąpieli Yennefer i Geralta, więc w drugim sezonie idziemy tym samym wątkiem dokładnie. Poza tym wszystkim mamy kilka takich scen, które dość trudno rozszyfrować, na przykład jakiegoś długo, długowłosego mężczyznę, który gdzieś tam w lochach się przechadza. Nie jest to gościu postury Geralta, więc no celuje, albo to jest Vilgefortz, może Rience, tak bym to widział. Mamy także taką dużą kamienną salę z ujęciem z góry, gdzie widzimy dwie osoby plus jakąś czarnowłosą kobietę jako jedną z tych dwóch osób. E, może to być Yennefer, ale może to być na przykład takie zatizowanie troszkę postaci Philippy Eilhart, która w tym drugim sezonie ma się pojawić, a wiemy, że ona była jedną z takich głównych rozgrywających w całej e, sadze. Być może także będzie gdzieś tam przedstawienie Dijkstry. Ciężko stwierdzić, no bo to była e, migawka, więc e, tutaj nie ma za dużego pola manewru. Mamy też taką scenę, kiedy Geralt stoi plecami do innego Wiedźmina. Czy to był Vesemir? Też ciężko stwierdzić, bo jest ujęcie, ujęcie z góry. Geralt ma wyciągnięty miecz. Być może jakieś niebezpieczeństwo dookoła ich się czai i szykują się do walki, więc to taki jest bojowe, bojowe ułożenie, prawda, żeby mieć przegląd pola w kole. Więc to są takie sceny. No i coś, co też jest dość ciekawe, a więc czarne ręce zakute z tyłu jakiegoś gościa w czerni. I tutaj są takie spekulacje fanowskie, że to może być Cahir po bitwie, po bitwie Sodden, co by się nawet zgadzało, bo kiedy widzieliśmy ujęcia z planu, jak kręcono, to widzieliśmy, że aktor, który grał Cahira, jest taki mocno zapuszczony, ma tą brodę, dłuższe włosy, no wygląda faktycznie, jakby gdzieś już był po jakichś przeżyciach, jakby był jeńcem, jakby coś bardzo poważnego go spotkało. Całość wieńczą dwie inskrypcje elfickie, które można przetłumaczyć jako następny i zima, i taka scenka, gdzie, gdzie widzimy buchający ogień w kominku i rękę złożoną w bardzo charakterystycznym geście, więc to może być rzucany Aard na przykład, czyli jedno z tych wiedźmińskich zaklęć, jeden z tych wiedźmińskich znaków. No i to jest właściwie wszystko. To nam daje taki ogląd początkowy. No pewne rzeczy są oczywiste, więc tu nie ma żadnych niespodzianek, ale jest kilka takich fajnych tropów tego, co nas może czekać w drugim sezonie. Tak jak powiedziałem, Yennefer prawdopodobnie będzie w kolejnym osobnym materiale, jakimś krótszym, może będzie ciekawie, a zakładam, że będzie, więc tych wiedźmińskich materiałów też u nas będzie coraz, coraz więcej, no bo wiadomo, premiera drugiego sezonu zbliża się wielkimi krokami. dziewiątego lipca jest WitcherCon, na który bardzo serdecznie zapraszamy w imieniu naszych kolegów z Netflixa. Będzie wielkie wydarzenie, pierwsze takie, i tam też możecie spodziewać się wielu fajnych atrakcji. No i tyle. No i tyle. E, także co? Piszcie, co sądzicie o tych teaserach. E, czekajcie na kolejne nasze filmy. No i do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!